Cześć, witaj na moim kanale Tarot moimi oczami. Kochani, przychodzę do Was z kolejnym czytaniem z kart Tarota na temat miłości. Czy jej serce jest przy Tobie. Chodzi tutaj o te uczucia, o te emocje, czy Twój partner, czy partnerka jest z Tobą szczera, no, czy niesie Ci tą miłość, prawda, czy oddaje Ci te emocje. Tutaj ten temat jest bardzo lubiany, jesteście Państwo ciekawi, czy coś się zmieniło, czy partnerka, czy partner zmienił nastawienie, czy jednak zbliżacie się do siebie, czy się oddalacie, czy są jakieś tajemnice, czy jakieś problemy, jakieś kłopoty. Zobaczymy sobie tutaj za pośrednictwem właśnie kart Tarota, opcja wyboru, 6 grup do wyboru. Także jeżeli potrzebujesz troszeczkę czasu, to się zastanów, przystopuj filmik i która opcja kart będzie Cię przyciągała, to wybierz tą kartę. Możesz też i wybrać inną opcję, jeżeli nie będziesz rezonować z wybraną grupą kart. Ale kochani, tak jak mówię, pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. Prośba z mojej strony o komentarze, o komentowanie, o lajkowanie, o dawanie tych łapek w górę, o subskrybowanie mojego kanału. No i kochani, o niepomijanie reklam, ponieważ ten kanał tutaj utrzymuje się właśnie poprzez wyświetlanie tych reklam. Ale kochani, do rzeczy. Jeżeli wybraliście sobie grupę pierwszą, zobaczmy, jakie są tutaj karty. Piątka mieczy i karta słońca. Wydaje mi się, że tutaj pomiędzy Wami były niedomówienia, były kłótnie, wiele złego mogliście doświadczyć prosto w oczy. Wręcz Wasz partner czy partnerka mogła Was bardzo, bardzo zranić, mogły być zdrady, mogły być ukryte różne działania Waszego partnera, ale i tak w rozmowie powiedzieliście sobie wiele. Wydaje mi się, że na obecną chwilę po tych problemach, po tych kłopotach, w tej piątce mieczy, tak jakbyście dochodzili do jakiegoś porozumienia. Tutaj być może pewne sytuacje się wyjaśniły, rozjaśniły się, tak jakbyście może i przejrzeli na oczy. Jeżeli nie podaliście sobie ręki na zgodę, prawda, to może będziecie zmierzać albo wy, albo wasz partner, albo po pewnych przemyśleniach dojdziecie do wniosku, że to, co było, to już za wami, pewne sprawy zostały wyjaśnione, ale wydaje mi się, że ogólnie jest tutaj miłość ze strony waszego partnera. Karta Słońca jest piękną kartą, jest dobrą energią, ale tak jak mówię, zapewne były ogromne turbulencje, poczuliście zranienie ze strony waszego partnera, no i tutaj teraz jest próba dogadania się, wyjaśnienia i pójścia, wydaje mi się, już razem, no, drogą taką pojednania, ale zapewne jedna strona daje więcej tej miłości, ale to wy już będziecie wiedzieli, czy wy, czy wasz partner. Zobaczmy teraz na grupę drugą, jeżeli tutaj wybrałeś tą grupę kart. Kochani, jest karta czwórki denarów i karta siły. Wydaje mi się, że tutaj w tej relacji ktoś jest zamknięty na tą miłość, ktoś ma przyblokowaną czakrę serca <laughs> i odnoszę takie wrażenie, że no tutaj jest troszeczkę takie przeciąganie, takie siłowe, jest tutaj siłowanie, takie na siłę może pokazanie partnerowi czy partnerce, że no jednak może warto tutaj, prawda, iść razem, pójść tą drogą. No, powiem, że potencjał w tej relacji, w tym związku jest, ale tak jak mówię, ktoś trzyma się kurczowo czegoś, czego nie chce odpuścić. Kochani, być może ktoś jest, jesteście tutaj może kochankami, prawda, jesteście w trójkącie i jest tutaj silne takie pożądanie, prawda, ale jedna strona się blokuje. Być może wasz partner, czy to wy, to już wy będziecie tutaj wiedzieli, będziecie sobie musieli dopasować, która ze stron. Ale wydaje mi się, że tu jest bardziej takie pożądanie, tutaj ta strona seksualna, prawda, tutaj chemia wchodzi bardzo w grę, ten pociąg fizyczny, prawda, niż może tutaj te uczucia, ta miłość. Także w tej grupie drugiej no nie ma tej miłości, nie ma tutaj tych kielichów, prawda? Jest raczej takie siłowe podchodzenie do tej relacji. Zobaczmy grupę tutaj trzecią, jeżeli wybrałeś tą kartę, tą grupę kart. Kochani, rycerz buław i <laughs> paź mieczy. No tutaj wydaje mi się, że jedna ze stron albo wzajemnie bardzo się obserwujecie. Tutaj powiedziałabym też jest romans. Tutaj może jest też i pewna walka o pokazanie, że no coś tutaj w związku nie do końca w tej relacji dzieje się dobrego. Paź buław jest to pan przygoda, pan szukający przygody, ten ktoś nie gości na długo w danej relacji. On tutaj szuka przygód. Zresztą no, rycerze, oni mają zadania do wykonania, jeżeli chodzi tutaj o relacje, jeszcze przy paziu miecz, gdzie jest takie śledzenie, obserwowanie, nie ma tutaj tego zaufania w tej relacji, to no nie można powiedzieć, że jest tutaj miłość, jest stres, są lęki, kłopoty, jakieś obawy. I tu wydaje mi się, że każdy z Was nawzajem możecie posądzać się o pewne zdrady. Także tutaj tej miłości, tej uczuć nie ma. Tu jest relacja taka kochanków, goniących się wiecznie, podglądających się, prawda? Ale tej prawdziwej miłości tutaj niestety nie ma. Grupa czwarta, jeżeli wybrałeś tutaj tą grupę, to zobaczmy jakie... No, tutaj jest karta pustelnika i karta diabła. Czy tutaj jest miłość? Czy tu serce twojego partnera czy partnerki jest przy tobie? Powiedziałabym, że wyciąganie wniosków z przeszłości na przyszłość. Być może byłeś już kiedyś w związku toksycznym, gdzie no tak po prawdzie też te uzależnienia od seksu, może od tej obsesji tutaj nad prawda, bycia z tym partnerem może coś tutaj powodować. Ale kochani, odnoszę takie wrażenie, że tak jak jedna strona by się wycofywała tutaj w tej relacji, ponieważ nie chce ponieść jak gdyby pewnych strat związanych z tą relacją, z tym związkiem. Być może jest tutaj bardzo silne przyciąganie, ta chemia jest, te obsesyjne myśli, ale tak jak mówię, no zdecydowanie nie ma tutaj tej miłości. To jest też uwikłanie się w trójkąt, w niekorzystny układ, prawda, gdzie później no, możecie wiele stracić, możecie tracić po prostu czas, będąc z tym kimś. No ale to my kreujemy swoją rzeczywistość i my idziemy tam, gdzie chcemy, żeby było nam dobrze. Kochani, jeżeli wybraliście tutaj grupę piątą, to zobaczmy, jakie tutaj są karty. Jest karta po raz kolejny Wielkich Arkan, karta świata i karty księżyca. No tutaj coś niestety jest patrzone przez pryzmat księżyca. Są pewne iluzje, są pewne kłamstwa, niedomówienia, być może relacja ukryta w ukryciu, prawda? Jesteście też tutaj osobą trzecią, która w tej relacji jest osobą, powiedziałabym, pokrzywdzoną. Chcielibyście może i wejść na wyższy etap w tej relacji, zakończyć jakiś cykl, ale niestety ten księżyc Wam nie pozwala. Nadal coś musi być w ukryciu i Wy z tego powodu nie jesteście tutaj zadowoleni czy zadowoleni. Pamiętajmy, żeby sobie tutaj odwracać. Jeżeli Ty jesteś mężczyzną i oglądasz, to tutaj Twoja partnerka się tak zachowuje w ten sposób. Są niejasności, ale jest takie przyciąganie, jest też ta chemia pomiędzy Wami, no ale niestety Nie ma tutaj miłości, są iluzje, są pewne mrzonki i wydaje mi się, że niektórzy z Was może też i zastanawiają się, aby tą relację niestety zakończyć. Jeżeli wybrałeś, wybrałaś grupę szóstą, to popatrzmy, jakie tu są karty. Kochani, szóstka mieczy i czwórka denarów. No tutaj też, kochani, niestety nie ma miłości, nie ma uczuć, tu jest oddalenie, odejście. Ktoś zdecydowanie jest zamknięty na uczucia, na emocje, zdecydowanie tutaj. Może też jest oddalenie takie fizyczne pomiędzy tutaj partnerami, może ktoś gdzieś niestety musiał się przemieścić, oddalić, prawda, może za pracą, może tutaj i tutaj właśnie wasze drogi niestety się rozeszły. Także tu niestety są pewne problemy, pewne kłopoty. Szóstka mieczy jest to karta rozstań, karta odejścia też, prawda. Czwórka denarów, no niestety też takiego zamknięcia się, prawda, tej swojej czakry serca na te uczucia, na tą miłość. Także, kochani, to takie szybkie czytanie. Jeżeli Wam się spodobało, to proszę Was o komentarze, o danie łapek w górę, o zasubskrybowanie mojego kanału i o niepomijanie reklam. Ale może jeszcze, kochani, dorzucę Wam tutaj kartę anielską na każdą grupę, jeżeli dotarliście tutaj do końca tego czytania, to może zobaczmy, co tutaj dla każdego z Was po jednej karcie od aniołów, anielska odpowiedź. Może pomyśl sobie jakieś pytanie na temat właśnie Twojego związku, Twojej relacji i anioły tutaj udzielą Ci. Dla grupy pierwszej, kochani, odpowiedź będzie: nie ma powodu do zmartwień. Grupa druga, dla grupy drugiej, odpuść. Dla grupy trzeciej Mało prawdopodobne dla grupy czwartej romans, dla grupy piątej wypatruj znaku i dla grupy szóstej pomocni ludzie. Dziękuję pięknie za wysłuchanie. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Proszę o niepomijanie reklam, o subskrybowanie, o komentowanie i danie łapki w górę. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.